Wystarczy pół minuty, a Bóg może odmienić Twoje życie. Panie Jezusie, przychodzę do Ciebie z pokornym i skruszonym sercem. Za wszystkie moje grzechy proszę Cię o przebaczenie i wołam o Twoje miłosierdzie. Pragnę przebaczyć wszystkim, którzy mnie skrzywdzili. Wyrzekam się wszelkiej ciemności i wszelkiego zła. Panie Jezusie, teraz i na zawsze całkowicie Tobie ufam. Zapraszam Cię do mojego życia. Bądź moim Panem i moim Zbawicielem. Uzdrów mnie, zmień mnie i wzmocnij moje ciało, ducha i umysł. Kocham Cię, Panie Jezusie. Dziękuję Ci i chcę iść za Tobą przez całe życie. Jeśli chcesz przyjąć tę modlitwę, kliknij przycisk WhatsApp i udostępnij ją dalej, aby więcej serc mogło otrzymać siłę dzięki wierze. Niech Pan Ci błogosławi.